Myśleliście, że fala hejtu, nienawiści, politycznej złości skończyły się po wyborach prezydenckich? Niestety, nic z tych rzeczy. Na przykład w krakowskim Urzędzie Miasta ludzie rzucili się sobie do gardeł. Ci, którzy głosowali na Trzaskowskiego, cisną tym, którzy głosowali na Nawrockiego. Sytuacja jest tak poważna, że aż związki zawodowe wystosowały apel i prośbę o spokój. A skąd w krakowskim urzędzie wzięło się tyle jadu, tyle nienawiści? No cóż, mam wrażenie, że pracownicy po prostu naśladują swojego szefa. Takiej afery w Krakowie nie było dawno. Do krakowskich urzędników niedawno, dosłownie kilka dni temu, tuż po wyborach, trafił mail. Mail napisany przez przedstawicieli związków zawodowych, którzy upominają urzędników o to, aby ci się nawzajem nie hejtowali. Przeczytajmy tego maila, bo on jest bardzo istotny dla tego tematu. Drodzy pracownicy i pracownice Urzędu Miasta Krakowa, napływają do nas informacje o złych nastrojach panujących w Urzędzie Miasta związanych z wynikiem wyborów na prezydenta RP. Pojawiają się szydercze komentarze pod adresem części pracowników oraz jawny hejt słowny. Pamiętajmy, że w urzędzie przede wszystkim jesteśmy pracownikami samorządowymi, których obowiązuje kodeks etyki pracownika samorządowego. Niedopuszczalne są zachowania nieetyczne, których jesteśmy świadkami. Apelujemy o zaprzestanie fali hejtu, która się rozkręca. Naszym obowiązkiem jest nie tylko rzetelne świadczenie pracy, ale także dbanie, aby każdy pracownik mógł ten obowiązek spełniać spokojnie i w poczuciu poszanowania. Bądźcie ponad podziałami, szanujcie się nawzajem, nie łamcie zasad współżycia społecznego. Tak, maila o takiej treści przeczytali wszyscy krakowscy urzędnicy. A ja powęszyłem, posprawdzałem, popytałem, no i już wiem, że stroną hejtującą są wyborcy Rafała Trzaskowskiego, a ofiarami, ludźmi, których się hejtuje, są wyborcy Karola Nawrockiego. No, mi to wygląda na to, że wyborcy Rafała nie mogą pogodzić się z porażką, no i po prostu najzwyklej w świecie mszczą się na ludziach o innych poglądach. Sprawa wygląda na bardzo poważną, no bo jeśli związki zawodowe piszą taki apel, wysyłają go do wszystkich urzędników, no to znaczy, że coś jest na rzeczy. Zresztą w tym mailu mówi się wprost, że jest to jawny hejt słowny. Jawny hejt, z którym do czynienia mieliśmy przez cały okres kampanii, no i okazuje się, że ten wstrzyknięty jad cały czas krąży po Polsce, nawet w Urzędzie Miasta. A skąd w krakowskim Urzędzie Miasta wzięła się ta polityczna nienawiść?
No cóż, wydaje mi się, że nie trzeba tutaj daleko szukać odpowiedzi. Tak się składa, że szefem urzędu, prezydentem Krakowa jest Aleksander Miszalski, polityk Platformy Obywatelskiej. Ale polityk, który akurat w dziedzinie hejtu ma bardzo duże dokonania. No cóż, możemy chyba wprost powiedzieć, że jest to arcykapłan politycznego hejtu, no bo rzeczą, z której Miszalski jest znany najbardziej na całą Polskę, jest to, że na czole namalował sobie 8 gwiazdek, potem się sfotografował i puścił to zdjęcie w całą Polskę na swoich social mediach. Rozumiecie? Chłop napisał sobie na czole, że jebie pół Polski i pochwalił się tym przed całą Polską. Tak, ale te 8 gwiazdek to jest taki tylko początek kariery Aleksandra Miszalskiego, bo warto przyjrzeć się, jak został prezydentem Krakowa. No i tutaj ciekawostka. Wyglądało to dokładnie tak, jak przez ostatnie 2 tygodnie tej kampanii ogólnopolskiej. Kontrkandydat Aleksandra Miszalskiego, Łukasz Gibała, był tak samo cały czas atakowany w sposób no po prostu straszny. Mówiono, że jego rodzina jest deweloperami, rozwieszano plakaty na przystankach, rozdawano gazetki, które oczerniały jego osobę. No dokładnie takie same działa, takie same systemy szczucia stosowano wobec Karola Nawrockiego. Tutaj różnica jest tylko jedna. Miszalskiemu się udało, a Trzaskowskiemu się nie udało. Ale tak, największym beneficjentem hejtu w politycznej historii Polski jest właśnie Aleksander Miszalski. I na fundamencie tego hejtu postawił fotel prezydencki i na nim zasiadł. Tak, fundamentem, na którym stoi fotel prezydenta Krakowa, jest hejt. Ale kiedy Aleksander Miszalski zasiadł na tym fotelu prezydenckim, no to wtedy dopiero zaczęło się upolitycznianie Urzędu Miasta Krakowa. Jedną z pierwszych decyzji Aleksandra Miszalskiego po tym, jak został prezydentem, było zatrudnienie paru osób z młodzieżówki Platformy Obywatelskiej. Drugą rzeczą, jaką zrobił, było wywieszenie przez okno urzędu tęczowej flagi, która miała świadczyć o tolerancji tego środowiska. Zaraz wrócimy do tego, czy to środowisko rzeczywiście jest tak tolerancyjne, jak tęczowa jest ta flaga, którą wywiesili. No i kolejna perypetia Aleksandra Miszalskiego na fotelu prezydenta Krakowa. Kiedy rozpoczęła się już kampania wyborcza na prezydenta Polski, Aleksander Miszalski postanowił wesprzeć swojego partyjnego kolegę Rafała Trzaskowskiego i wywiesił baner na ogrodzeniu domku jednorodzinnego. Co zabawne i symboliczne, na drzwiach tego domu z serduszek Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy ktoś wykleił 8 gwiazdek. To mówi wiele. Natomiast co najważniejsze w tej sprawie to to, że w Krakowie obowiązuje uchwała krajobrazowa, no, która zabrania wieszać pstrokatych, brzydkich banerów reklamowych. No i według interpretacji urzędników nie można było wieszać również banerów wyborczych. Do tego dostosowali się przedstawiciele opozycji, no i nie było plakatów Mentzena czy Nawrockiego, no bo po prostu bali się tego, że złamią prawo.
Ale Aleksander Miszalski nie bał się złamać prawa. Zawiesił plakat Rafała Trzaskowskiego, a kiedy wybuchła afera, kiedy pojawiły się oskarżenia, że prezydent łamie prawo dla dobra czy dla interesu politycznego, no to wtedy <laughs> urzędnicy zmienili interpretację przepisów i powiedzieli, że nic się nie stało, wszystko jest legalne. Tak to wyglądało i mniej więcej wtedy Urząd Miasta Krakowa zaczął przeobrażać się w sztab wyborczy Rafała Trzaskowskiego. Czyli co zrobił prezydent Krakowa? Wykorzystał Urząd Miasta dla interesu politycznego swojego środowiska i swojego partyjnego kolegi. Jaki to był sygnał dla urzędników? No chyba możemy się tego domyślać. Ale nie był to ostatni sygnał mówiący o tym, że Urząd Miasta nie jest już urzędem, a siedzibą sztabu wyborczego Rafała Trzaskowskiego. Bo oto w pomieszczeniach Urzędu Miasta Aleksander Miszalski kręcił spoty wyborcze.
Najlepszy prezydent Polski na 11 liter.
I wyobraźcie sobie, że idziecie sobie do pracy, wchodzicie do budynku i wasz szef, tak, ten, który namalował sobie 8 gwiazdek na czole, kręci spot wyborczy dla Rafała Trzaskowskiego. No co sobie wtedy myślicie? Jaki sygnał daje wam szef? No chyba już powoli wiemy jaki. Ale nie tylko Aleksander Miszalski kręci spoty wyborcze w urzędzie. Robi to także wiceprezydent Łukasz Sęk.
W tych wyborach nie chodzi tylko o słabość jego kontrkandydata Karola Nawrockiego, ale przede wszystkim o zalety i umiejętności Rafała Trzaskowskiego.
I tak się przypadkiem składa, że Łukasz Sęk, który także kręci spoty wyborcze w budynkach urzędowych, jest politykiem Platformy Obywatelskiej. Ale to także nie jest ostatni sygnał tego, że Urząd Miasta w Krakowie zmienił się w sztab Rafała Trzaskowskiego. Tuż przed ciszą wyborczą Aleksander Miszalski na krakowskich plantach, a więc w miejscu, gdzie przechodzi mnóstwo ludzi, jak gdyby nic, rozdawał gazetki promujące Rafała Trzaskowskiego. Tak, prezydent Krakowa rozdawał ludziom ulotki. I co myślą sobie pracownicy Aleksandra Miszalskiego? Co muszą sobie myśleć urzędnicy, kiedy widzą, że ich szef kręci spoty wyborcze w urzędzie? Rozdaje ulotki namawiające do głosowania na Rafała Trzaskowskiego. A nawet prezydent Miszalski jest w stanie wykorzystać lokalne prawo do tego, żeby uniemożliwić kampanię wyborczą opozycji. Przecież to ma realne znaczenie i realny wpływ na przebieg wyborów. A taką wisienką na torcie wykorzystywania Urzędu Miasta do politycznych gierek, do hamowania opozycji było niewynajęcie, nieudostępnienie płyty rynku głównego na wiec Sławomira Mentzena. Tak przynajmniej twierdzą przedstawiciele Konfederacji. A Rafał Trzaskowski dostał rynek główny. Oczywiście, bez gadania. Nie było z tym najmniejszego problemu.
Jaki to jest sygnał dla urzędników? Wydaje mi się, że bardzo jasny i niezwykle klarowny.
Żeby pomagać sobie.
I dlaczego ta sprawa jest tak bardzo bulwersująca i tak bardzo powinna was wkurzyć? Dlatego, że urząd to nie jest Sejm, to nie jest Senat, to jest normalne miejsce pracy. Miejsce pracy, do którego przychodzą urzędnicy i na przykład przybijają pieczątkę pod pozwoleniem na budowę. Albo wypełniają kwit, dzięki któremu dostaniecie dowód rejestracyjny. To są normalni ludzie z normalnymi obowiązkami, którzy przychodzą do pracy, aby je jak najlepiej wykonać. No ale co dostają? Dostają hejt. Są krytykowani, są wytykani palcami, są najzwyczajniej w świecie piętnowani. Przecież takie coś nie powinno mieć miejsca nigdzie, a szczególnie w urzędzie. Szczególnie w urzędzie, bo urząd powinien być apolityczny, a nie sztabem wyborczym Rafała Trzaskowskiego. No i wyobraźcie sobie, że też idziecie sobie do pracy i za to, że głosowaliście inaczej niż wasz szef, jesteście szykanowani, jesteście obrażani. Wylewa się na was fala hejtu. Idziecie na papierosa i się z was śmieją. Idziecie sobie zrobić kawę i z was szydzą. Za to, że głosowaliście na Nawrockiego. Albo na Trzaskowskiego, bo to w tym momencie nie jest istotne. Istotne jest to, że masz inne poglądy. A jeszcze istotniejsze jest to, no, że nie możesz być pewien jutra. No bo skoro szef je pół Polski, to może ciebie wyje z pracy. Dobra, a wyobraźmy sobie, że w krakowskim urzędzie obraża się i szykanuje nie ze względu na poglądy polityczne, ale ze względu na płeć. No i wyobraźcie to sobie, że w urzędzie miasta śmieją się z kobiet. Za co? Za to, że mają długie włosy. Za to, że mają inną barwę głosu. Za to, że ubierają się nieco inaczej. Po prostu za to, że są inne. Za to, że są kobietami. I wiecie, co w tej historii jest równocześnie zabawne i kompletnie rozbrajające. Że no przecież ci ludzie wywieszali niedawno tęczową flagę, która miała symbolizować ich tolerancję. Ale ich tak eksponowana wszemi wobec tolerancja kończy się tam, gdzie zaczynają się inne poglądy. Tak, w krakowski Urząd Miasta ktoś wstrzyknął jad hejtu. Ten jad toczy się przez urzędowe korytarze, przez co urzędnicy nie mogą normalnie pracować. A to będzie mieć realny wpływ na działalność całego miasta. Na was, moi drodzy.
No bo w krakowskim urzędzie jest taka atmosfera, no że po prostu ludzi obraża się za poglądy. Nie może tak być. Urząd powinien być kompletnie apolityczny. A jak jest teraz? No teraz jest tak, że szef tego urzędu jest na barykadzie, na politycznej barykadzie, z której obraża wszystkich, którzy nie są z jego bajki politycznej. A jego podwładni? No przecież to jest naturalna rzecz. Wiedzą doskonale, że jeśli będą tacy jak swój szef, to jeszcze może na tym skorzystają. Że jeśli też będą jebać pół Polski, nawet kolegów z urzędu, to dostaną premię. Jeśli kogoś obrażą i nazwą kaczystą, dostaną nagrodę. Jeśli kogoś wyzywają i będą wytykać na papierosie, o, to jest ten parszywy pisowiec, to kto wie, może dostaną większą paczkę na święta. Tak, trzeba powiedzieć to wprost. Aleksander Miszalski wstrzyknął w krakowski Urząd Miasta jad. Jad hejtu, nienawiści i politycznego zacietrzewienia. Jest to najlepszy dowód na to, że nominat partyjny jako gospodarz miasta no po prostu kompletnie się do tego nie nadaje. Aleksander Miszalski zdeptał prawo miejscowe, zdeptał dobre obyczaje urzędu dla dobra partii politycznej, którą reprezentuje. I Miszalski nie musiał niczego mówić, nie musiał niczego sugerować, nie musiał wydawać żadnych poleceń. On dawał jasny sygnał. Partia i Rafał są najważniejsi. No i dziwicie się, że tak to się skończyło? No ja się wcale nie dziwię. Do tej pory w Krakowie mieliśmy jedną świętą wojnę. Wojnę pomiędzy Wisłą a Cracovią. Natomiast Aleksander Miszalski swoją osobą wniósł do Urzędu Miasta Krakowa kolejną wojnę. Pełną hejtu, pełną nienawiści, pełną jadu, no i pełną uśmiechu.
Uśmiechnijcie się, brygada, hej!